Zjeb leci na prawo. Poszedł na ciebie tamten, tak?
Tak.
Prawie go mam. No czemu kurwa mu nie przebije tego bloku jebanego? No ma dwa H P kurwa! No dobra, ja pierdolę po prostu. A ten zjeb gdzie?
Nie wiem, gdzieś odleciał.
A, tu jest przed nami. S. Bruch.
Bruch.
Hacnow. O, już, już się odpalił czterdziesty level, to jest oczywiście.
Będzie trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt.
Co bierzesz szybko?
Panka. O tak, coś.
Nie wiem, wziąłem z, dup wziąłem z dupy, nie, nie ten. <laughs> Nie wiem co wziąłem.
Jeden, jeden na jeden gość ten, to proszę.
Of course, of, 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 of course, gościu.
O tak! <laughs> No to...
Super zdolność, nikogo nie, nie namierza, po co? Się gdzieś tu iść, chodź, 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 chodź.
Gdzieś zaróć.
Wow. Przepraszam. Okej, S. <laughs> Nie zadziałało mu, kurwa. Jak mi przykro. S. To, ale to rozpierdol. <laughs> Bo, bo jak raz te porażenie poszło.
Ale się
O, wyszli. Ja pierdolę. Ale pizdy, kurwa, nie.
nie dziwię się.
Mm. Ostarali, kurwa, zbroję. Jak to... Nie, jak doznali tego gwałtu, kurwa.
Szybki, zwany gwałt.